Elo, melo, Boberki, witam was serdecznie w drugim odcinku z Little Nightmares dwa. Witam nas serdecznie nasz przyjaciel Mono i nasza przyjaciółka albo przyjaciel, który nawet nie znamy jeszcze imienia. E, więc co? Nie było wczoraj odcinka, miał być, ale no byłem na wsi. Chyba nawet mówiłem ostatnio, nie wiem. No ale nie miało prawa być. A teraz będzie odcinek. E, no i znowu będzie odcinek w piątek, tak jak powinien być. No i co? Bez dalszego przedłużania zacznijmy odcinek. Eee, w ostatnim odcinku uciekliśmy z wyspy na drzwiach, na której poznaliśmy pierwszego nowego potwora z Little Nightmares dwa, czyli nazwaliśmy, daliśmy mu nazwę Hunter, no i to jest najpewniej jego nazwa ogólna. Na, poża- na pożarcie dostałem pierwszy achievement. Eee, no i to jest najpewniej jego nazwa też ogólna, no bo on jest po prostu myśliwym, miał dosłownie broń, więc no ten. Więc Hunter myśliwy. No i już weszliśmy do jakiegoś domu otwartego i mamy... Eee, Okej. Okay. Cokolwiek. To są chyba po prostu jakieś ubrania. Chyba, mam nadzieję, że to nie człowiek. Całe ulice miasta. Ja cię sunę. Z łódki przenieśliśmy się do całego miasta. Co to ma być? Fryzjer. Ale gdzie zniknęli wszyscy? To tak, gdzie powinni siedzieć ludzie, są po prostu ubrania. I w ogóle czemu ten fry... Nie, to nie jest fryzjer, to jest... Jezu, jaki fryzjer? To jest jakaś restauracja albo zwykły dom. Oj, skrzypnęło. I w ogóle ile tu jest telewizorów? Nawet na początku gry mieliśmy telewizor. Jak się Mono obudził, to zaczął telewizor brzęczeć. O, tu jest dosłownie wszędzie porozbijane telewizory. Dobra, pomożesz? Dzięki. Zaraz się... Zaraz się ogarniemy stamtąd. Co nie? O. Ups. To nie było w planie. Sorry. Dobra, to trzeba wejść na to najpewniej, nie? Z tego telewizora skoczyć na to. Eee...
Aha. Okej, może jednak nie. No a co teraz? Jak mamy stamtąd znowu wydostać? Telewizor? Mogę go popchać? Ty... Czy ja coś zawaliłem? Chyba se jaja robisz, że ja coś zawaliłem. Chwila, powtórzymy punkt... Tak, powtórzymy punkt, punkt kontrolny. Chyba że to jest punkt kontrolny, no to... O Jezu Chryste, zawaliliśmy. O Boziu. Co to się stanęło? Jakby co ja... Jak ja miałem ją wziąć niby, nie? Ją. Nie, bo to... No ja wygląda trochę jak... Jak babka, więc... Powiedzmy, że to jest ona. No ale jak macie wziąć? Co ja mam z tą zrobić? Nawet ta lina nic nie robi. Ja cię. Dobra, zrobię save'a, zrobię... <laughs> Jakiego save'a? Zrobię cięcie. I spróbuję to naprawić, bo chyba coś, coś ten, coś... Coś chyba popsuliśmy niestety, bo nie wiem, co robić. Widzimy się za chwilę, a... Dobra. Chciałem sprawdzić na YouTubie, bo żaden save by nie działał. I ogólnie co trzeba zrobić? Okazuje się, że ta lina ma jakiś sens. Patrzaj to, ja teraz mogę coś kopać w tej grze. Ja polecę do góry. Oj, coś tak czuję, że to... Chyba sobie ja robisz. Oj, coś tak czuję, że te zagadki będą cięższe z tymi nowymi mechanikami. Będzie ciężej. Bum. Kop jak z pół obrotu. I jeszcze raz.
Cicho, już przyjdę, no. Dobra, jesteśmy w końcu. Ja cię sunę. Dobra, zwalamy telewizor. A ty kiedy się tam znalazłaś? No dobra, no i coś mi tam może dopomóż, bracie, nie? Siostr... Je, ja. Dobra, nieważne już. Chłopak czy baba, czy babka jesteś, nie wiem. Uzda uznaję, że dziewczyna, ale będę ci dał już deksywki jak coś. No i super. Okej. Skok. Pomóc ci? No i Kongo. Sama ogarnęłaś. I znowu ktoś się tutaj... O Jezu, ale te dźwięki to są jakieś... Znowu ktoś jakby tu się powieszał. Ale... O kurde. O kurde. Co jest? Co tu się dzieje? Czy ja mam iść? Nie, to nas zgasza jakby. Ty, to nas pożera. Czy ja mam iść po prostu? Ja to muszę chyba przejść. Ej, co jest? Ej! To coś mi pożera. No telewizorze! Ja na ciebie świat kiepskich miałem oglądać, a nie żebyś mnie zeżarł. Ja cię sunę, co to za telewizor? Co ja mam do ciebie iść? Ta? Nie? Dobra, idziemy, jolo. Idziemy do tego czegoś. Idziemy oglądać świat kiepskich. Yo! Korytarz. Żeby dostroić transmisję. Chwila. Trochę obróć. Co jest? To są drzwi z początka. Mono, co ty potrafisz?
Ja miałem oglądać Świat Kiepskich, a nie jakieś zaświaty. Ja Ferdynanda chciałem oglądać, a nie drzwi do, wszystki- do wszystkiego i niczego. O Boże. No i śmieci. Wszędzie te telewizory. Tu jest wątek z telewizorami. Cokolwiek one oznaczają. To zabaw. Aha, to fajnie. Dobra, trzeba wziąć ten kubeł, bo już widzę tą dziurę z siatki. Ja cię sunę, Mono, co ty potrafisz? Najpierw szóstka miała jakieś ten... <coughs> Miała jakieś... Kurde... Głody kanibalistyczne. Szkoła? Jeszcze są wakacje, no ja cię sunę, no chyba se jaja robisz. Najpierw szóstka ma jakieś głody yy, niewyobrażalne. A teraz ty masz jakieś zaświaty? Cristiano Ronaldo! Nie no, jeszcze wakacje są, mamy do szkoły, musimy wracać. To jeszcze pewnie jakieś nawiedzonej przez ten. Przez... Przez jakąś opętaną babkę od matmy. <coughs> A kwadrat plus B kwadrat równa się? Jak nie wiem, odpowiesz źle, to... Ty, patrzcie! I jest coś. I jest chyba zła babka od matmy tutaj. I tu jest ta babka, nie? Jak grali, jak był koniec Little Nightmare, D L C Nightmares. Przy tych zdjęciach to była ta babka. Babka od matmy. Oni już dawno zapowiedzieli babkę od matmy. O Jezu. Ona wygląda strasznie. O. Czyli ten obraz trzeba zdjąć? Czy... Znaczy widzę tam otwarte drzwi, więc chyba o to chodzi, ale... Jezu, co tu się będzie działo? No to dobra, to chyba idziemy.
Łóżka dzieci. Łóżka uczniów. W takim układzie. Jest i piłka. Jo. No i co tu możemy? Nie możemy nawet na nie wejść, bo są za wąskie. Potrzebujemy zdobyć jakąś latarkę, zapalniczkę, cokolwiek. Bo nic nie widać. Jo, cię sunę, jak to jest przerażająco. Jakby coś musi być z tym obrazem, nie? Czekaj, możemy chyba zawrócić światło. I to jest znowu jakaś zagadka. No bo ona ma wyr- wyrwane oczy. I możemy w czymś rzucić w to? Albo te drzwi otworzyć na... Popchnąć je? Czekaj. Nie, no to nie wygląda. Pff, przez korytarz nie przejdziemy. A to nic nowego. No nie wiem, jak na przykład bym wziął coś, żeby walnąć ten obraz, na przykład taką puszkę. Powiedzmy, że wezmę taką puszkę. Ma się coś w głowie. O cie. Tutaj chyba niegrzeczni uczniowie siedzą. Nie, w ogóle patrzcie to, jak ja kucam, nie? To ja wyglądam jak jakiś cień szesnasty. Gotham City jest w ruinie. Tylko ja, torebkogłowiec, może to uratować. Odkąd Batman poszedł po mleko i nie wrócił. No ja to jest dosłownie takie coś. O, chwila, skaczemy! Bombo! Klat! No i magia, jesteśmy pod szkołą. Po, po, po. Jak my tylko kogoś zobaczymy w tych, w tych, w tych rurach, no to... No to będzie nieźle. Okej. Trochę głębiej. Wentylacja już widzę. Pora wyrwać klatkę. I... Pomożesz? Jo, pierdyku. No idziemy do środka. Ja cię, jak ciemno. Naprawdę to jest jakiś Gotham City normalnie.
O, o. Jezu, co to jest? Nawiedzona szkoła i nawiedzona babka od matmy. Ta, już mam tego dość. Czy widzieliście, co się stało z szyją? Ono po prostu... Tak. Oho! Pułapki! A ty to kto jesteś? Ty to jest... To jest jakiś dzieciak, czy... To jesteś jeden z nas, czy jakiś... Czy jakieś nienormalne? Okej, już widzę, że coś jest nie tego z tą deską. Uwaga! Wiedziałem, że coś jest nie tego. A to co, to oni zostawili to? Te pułapki? Okej, jest gabinet. O! Co się śmiejesz? Buty. Oj! Ty kebabie! No to idziemy chyba... Idziemy w głąb korytarza, nie? Jakby jestem pewien, że są jeszcze jakieś... Już tam widzę dosłownie szafkę leżącą na suficie, więc... No na co się gapisz? Już to widzę szafkę. Wiesz co? Poczekaj. Mam lepszy pomysł. O, to nam się przyda. Leć. A, to jest chyba... Uch! Okej. A coś tu? Figurka.
Te małe, chude patyczki to wszystko ustawiły? Aż mi się wierzyć nie chce. Cała lampa jest tu zawieszona, no to... O, kaczka. Tylko teraz trzeba ominąć lampę, by nie zostać nabranym przez tą kaczkę. Nie, to pod kaczką jest. Uuu! No to! To było niezłe! Ty lamusie jeden. Ty patyczaku. Ty stukaczu. Jaki ty masz do nas problem? Co, ta lampa na nas spadnie? Nie, ktoś wyjdzie przez drzwi, co? Błagam, nie. Pani od matematyki, ja zrobiłem zadanie domowe. Co ty tam niuchasz coś? Boże. Mło... Oj, chyba będziemy kogoś rąbać. Jo! O, cię sunę. No, nie! Oj, komuś zaraz chyba młotem przywalimy, co? Ty, ej, ej. Ej, wracaj. Ej. Zabrali mi przyjaciółkę. Wy ceramiczne pantofle! Ugh! Ty wazo! Nie, bez mózgu! Ugh! Ech, ech. Pożałujecie tego. Chcecie się zabawić? Ja wam pokażę, jak się zabawić. Dawaj. No wszystkich no porąbałeś, no to... I co ci to dało, co? Wy... Ceramiczne ludki. Bez mózgi! No nawet nie macie mózgu, więc... No chodź. Pokaż, co potrafisz. Jak widać, nie za wiele.
Żeby mi zabierać przyjaciółkę. Nie, tak nie będzie. Winda? Drzwi na klucz. Tak nie będziemy się z wami bawić. O nie. Nauczy... Nauczycielka? Przebieralnia to jest chyba. Ale tu chyba nie mamy ni- <gasps> Jest i ona. Pani od matematyki. Są mi uczniowie. Cicho, błagam was. Błagam, nie, nie zauważ mnie. Proszę. Nie mówcie jej. Wydostanę was stąd jak chcecie, mogę wam pomóc, ale nie mówcie jej, proszę. Nie bądź sześćdziesiątka. Błagam, nie bij się. Jest i klucz. O! O, o. O nie. O nie! Ona mnie zeżarła. Okej, ci, ci, trzeba tutaj do, trzeba tutaj do skrzynki. Tak jak to było z janitorem, nie? Do skrzynki. O kurde.
Siedź tam w skrzynce, Mono. Ona całą szyję se może powiększyć po prostu. Kark wyłamać i se patrzeć gdzie chce. Bierz ten klucz i błagam, bądź jest. Ja tak to uwielbiam, że Mono może sobie wsadzać tutaj do kurtki i nie muszę cały czas trzymać przycisk okucania cały czas. Ja tak to uwielbiam. Mono, dziękuję, że ty masz tak genialną zrobioną kurtkę. Czekaj, czy... Gdzie... Gdzie ja... Oni śpią dosłownie. Błagam, nie widź mnie, dobra? Przez tutaj. Błagam. Trzymamy kciuki, że nie widzi pod ławką. On pisze, jest grzeczna przecież. Czy nie? A jednak nie. Czyli ma linijkę i to nawet ze wstążką by się nie zgubiła. Rób swoje. Idź! Nie. Mhm, to, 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 odwróć się. Nie idź do tego chłopaka. Ulala. O, ja teraz jestem o wiele bardziej widoczny. Proszę. Mono, błagam cię. Nawet jej nie widzę. Zobacz, jest na końcu tamtego rządu. Nie. Ja też się tu uczę, jestem bardzo grzeczny. Ja też się uczę, jestem bardzo grzeczny. Jestem bardzo grzecznym chłopcem. Jestem Mono. Kojarzy mnie pani, ten z szóstej B. Ta, ten najlepszy uczeń, ta, to ja, Mono. Każdy o mnie wie, co nie, co nie, jestem bardzo tu popularny. Tak.
Uuu. Uff, no dobra. Na tym zakończymy sobie odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Sie.